Z ogromną radością staję przed waszym zgromadzeniem, które ma podjąć też dzisiaj rozmowę i w końcu też ostateczne decyzje dotyczące Komisji do Spraw Duszpasterstwa. W tym miejscu chcę też podziękować tym wszystkim, którzy pracowali w tej komisji, którzy współpracowali. Ta komisja miała swoje różne koleje, też dwóch przewodniczących, też dłuższy czas przerwy w obradach. To było związane z pewnym problemem formalnym i materialnym, mianowicie komisja dość długo zastanawiała się, czy rozważała też, co ma być bezpośrednio tym tematem też analizy, badania, w kontekście tego, że właściwie wszystkie dokumenty naszego synodu są pastoralne i dotyczą duszpasterstwa, bo jeżeli przyjrzymy się na poszczególne dokumenty, tematy, one są rzeczywiście już potem jakąś szczegółową analizą dotyczącą poszczególnych tych elementów duszpasterstwa. To się wiązało też z samym określeniem. Jak zauważacie, tutaj też jest Komisji do Spraw Duszpasterstwa. Jeżeli gdzieś tam sięgacie pamięcią początków istnienia tej komisji, to mówiło się, że to jest Komisja do Spraw Duszpasterstwa Ogólnego, ale tutaj dokonała się też zmiana, którą też osobiście postulowałem 15 października ubiegłego roku. Na moją prośbę odpowiedział ksiądz arcybiskup, aby zmienić tą nazwę, ponieważ nie ma duszpasterstwa ogólnego. Takie pojęcie nie istnieje, ponieważ jest teologia pastoralna ogólna i szczegółowa, a duszpasterstwo mamy zwyczajne i nadzwyczajne, dlatego też po prostu trzeba to było pojęciowo też wyprostować, aby to, co tworzymy, no w jakiś sposób też dobrze formowało i tą znajomość teologiczną i pastoralną pewnych pojęć, w których się poruszamy. Podsumowując, doszliśmy do takiego momentu, w którym stwierdziliśmy, że też ta komisja musi wypracować dokument, w którym jest pokazana pewna wizja drogi pastoralnej dla Kościoła katolickiego wytyczanej przez synod. Dlatego między innymi w pewnym momencie też poprosiliśmy o to, aby ten wstęp do tego dokumentu mógł być dłuższy, bardziej rozbudowany, pokazujący pewną teologiczną wizję. I myślę, że w jakimś stopniu nam się to udało, też było z tymi trochę pracy, rozmów, też czasami w niektórych momentach też emocji, ale ten wstęp, on dość syntetycznie wyraża pewną wizję pastoralną, wizję teologiczną, ale wizję, która równocześnie wkracza w ten model tego, co nazywamy też duszpasterstwem i tego, co rzeczywiście powinno być w świadomości, w myśleniu wszystkich, którzy są podmiotem duszpasterstwa Kościoła, czyli wszystkich ochrzczonych, biskupów, prezbiterów, diakonów świeckich, osób konsekrowanych, osób żyjących indywidualnie w świecie, wszystkich bez wyjątku. Jeśli chodzi o to, co stanowi podstawę czy jakiś fundament dla tego dokumentu, to chciałem, nie wiem, coś mi tutaj... To chciałem powiedzieć, do czego odwołuje się ten wstęp. Czasami wprost, czasami nie wprost, ale co stanowi jakąś podstawę tej wizji, o której tutaj mówimy. Przede wszystkim Słowo Boże, rozdział 2 Dziejów Apostolskich, werset 42. Trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. To jest fundamentalny fragment Słowa Bożego, który wytycza też pewne kierunki dla duszpasterstwa, dla teologii pastoralnej i dla wizji także Kościoła. Kolejnym elementem, który dla nas był bardzo ważny w momencie, kiedy tworzyliśmy ten wstęp, to ta wizja, którą dostaliśmy przez Sobór Watykański II w Lumen Gentium w pierwszym punkcie. Kościół jest w Chrystusie niejako sakramentem, czyli znakiem i narzędziem wewnętrznego zjednoczenia ludzi z Bogiem i jedności całego rodzaju ludzkiego, gdzie szczególnie pojawia się temat jedności komunii budowanej z Bogiem w poziomie wertykalnym i jedności komunii budowanej pomiędzy ludźmi w poziomie horyzontalnym jako owoc doświadczenia Boga i zjednoczenia z Nim. Kolejny element, po prostu też widzimy, jak postępujemy w czasie. Benedykt XVI i XII Synod Biskupów o Słowie Bożym, 2008 rok, gdzie końcowa relacja tego synodu mówi o Kościele jako o domu Słowa, opartym na czterech filarach. Na pierwszym filarze, którym jest didache, czyli głoszenie Słowa Bożego poprzez przepowiadanie, poprzez katechezę, homilię, filar drugi łamanie chleba, filar trzeci to modlitwa, liturgia, lectio divina i filar czwarty to koinonia, czyli braterska wspólnota. Inaczej też my się odwołujemy bardziej do tego pojęcia komunia, dlatego że ono szczególnie też było zakorzenione i w myśli Soboru Watykańskiego II, ale szczególnie też w magisterium Kościoła, które nam pozostało po świętym Janie Pawle II.
Kolejny element to wizja Kościoła jako koinonia, czy jako komunia, jako pewien kierunek eklezjologiczny teologii pastoralnej. Kierunek najdojrzalszy, najpełniejszy, gdzie najwybitniejsi przedstawiciele to Arnold, Schur, Rahner, Klostermann i Blachnicki. I gdzie pojawiają się już wprost te pojęcia martyria, liturgia i diakonia, czyli funkcja prorocka, kapłańska i królewska, które poprzez przepowiadanie słowa, posługę sakramentalną i posługę pasterską budują koinonię, budują komunię Kościoła. I w końcu także katechizm Kościoła katolickiego, punkt 2179, gdzie mamy też jakby spojrzenie już na to najbardziej dostępne każdemu wierzącemu urzeczywistnienie Kościoła jako komunii, jako koinonii, czyli parafię. Parafię, gdzie odwołując się tam do też kodeksu prawa kanonicznego, kanonu 515, paragraf 1, jest napisane, że parafia jest określoną wspólnotą wiernych utworzoną na sposób stały w kościele partykularnym, nad którą troskę pasterską pod władzą biskupa diecezjalnego powierza się proboszczowi jako jej własnemu pasterzowi. I dalej jest tam powiedziane, i to jest bardzo ważne, bo tu znowu te pojęcia martyria, liturgia, diakonia, one nie wprost, ale pojawiają się. Parafia wprowadza lud chrześcijański do uczestniczenia w życiu liturgicznym i gromadzi go podczas tej celebracji, głosi zbawczą naukę Chrystusa, praktykuje miłość Pana w dobrych i braterskich uczynkach. To jest ta wizja Kościoła, który jako komunia urzeczywistnia się w parafii i który jest tym najbardziej dostępnym dla każdego ochrzczonego, dla każdego wierzącego miejscem bezpośredniego też uczestniczenia w budowaniu i w realizacji tej wizji. Odwołujemy się też do tego modelu parafii wspólnotowej. To szczególnie pojawia się też w załącznikach, które są do tego dokumentu udzielone, które pokazują właśnie tą realizację parafii, która jest parafią opartą na tym modelu głoszenia słowa, posługi sakramentalnej i posługi diakonijnej i gdzie rzeczywiście ogromna liczba ludzi poprzez zaangażowanie też życie w małych wspólnotach znajduje swoje umiejscowienie i też drogę dojrzewania, drogę wzrostu dla służby podejmowanej we wspólnocie.
W tym momencie zawsze często słyszę pytanie przy prezentacji tej wizji, na ile ona już jest nam dostępna, na ile to jest jakieś marzenie, na ile to jest utopia. I odpowiadam w ten sposób zawsze. Ta wizja powstała mniej więcej około roku 1977 i muszę powiedzieć, patrząc z perspektywy prawie 40 lat, że naprawdę idziemy tą drogą, ten model się urzeczywistnia, aczkolwiek też musi być to budowanie wizji, budowanie świadomości właśnie, że to jest model czy pewien klucz porządkujący dla wszystkich naszych działań pastoralnych. Tutaj też szczególnie przy budowaniu tego modelu parafii wspólnoty wspólnot pojawia się triada ewangelizacja, katechumenat, diakonia jako fundament duszpasterstwa, jako pojęcia, które niejako wynikają z tych trzech bloków, z tych trzech pojęć: martyria, liturgia, diakonia. I gdzie widzimy w tej triadzie pewną drogę wzrostu chrześcijańskiego, jakiś fundament wszystkich działań pastoralnych, które musimy podejmować jako żywa wspólnota Kościoła. I to jest droga permanentna, gdzie ciągle od ewangelizacji przez katechumenat do diakonii zmierzamy do wzrostu wspólnoty poprzez poszerzanie świadomego podmiotu duszpasterstwa, czyli poprzez budowanie coraz większej liczby osób czynnie świadomych, zaangażowanych w tą realizację urzeczywistniania Kościoła jako komunii, jako wspólnoty wspólnot. Ten proces nowego życia, pomnożenia go, to jest także pewna droga formacji liderów. Ona w tym dokumencie pojawia się też w tym szczególnym też zaleceniu, jakim jest stworzenie tego Archidiecezjalnego Centrum Formacji Pastoralnej, gdzie widzimy też pewną drogę wzrostu tutaj zaprezentowaną. Ja nie mam czasu, żeby to szczegółowo omawiać, ale to jest niejako droga, którą musimy przyswajać, szczególnie ci, którzy już pełnią rolę liderów, aby widzieć, że taka jest droga wzrostu, taka jest droga przygotowania naszych ludzi w parafiach do tego, aby oni świadomie włączali się i stawali się tymi, którzy podejmują różne misje, różne diakonie w ramach Kościoła, komunii, w ramach szczególnie też tej wspólnoty, jaką jest parafia.
A wszystko to dzieje się też na drodze tego ciągłego doświadczania nowego życia, które rodzi nowego człowieka, który buduje też nową wspólnotę. To jest jakby ciągły, permanentny proces, który musi się w naszym duszpasterstwie urzeczywistniać i wszyscy, którzy podejmują różne te szczegółowe zadania, misje, muszą być świadomi tego procesu, muszą tą wizję posiadać. Jeżeli mówimy też o duszpasterstwie w tym dokumencie, no to pytamy, jakie to jest duszpasterstwo. I to jest ta najpełniejsza koncepcja, świadomość tego, że duszpasterstwo to jest urzeczywistnianie pośrednictwa zbawczego Kościoła, które jest sprawowane w tym celu i w taki sposób, aby aktualizować osobowe spotkanie człowieka z Bogiem w wierze i miłości poprzez słowo i sakrament dla urzeczywistnienia wspólnoty z Bogiem i z braćmi w widzialnym zgromadzeniu eucharystycznym i wspólnocie lokalnej. I tutaj, choć brzmi to dość skomplikowanie, bo jest to wyrażone też językiem teologicznym, to tak naprawdę jest to pastoralne też zastosowanie tego wszystkiego, co zostało pokazane w tych wcześniejszych myślach czy punktach, że tutaj mamy jakby pokazane, czemu to wszystko służy osobowemu spotkaniu człowieka z Bogiem i z drugim człowiekiem, które dokonuje się przez słowo, sakrament, które dokonuje się we wspólnocie ożywionej czynną miłością, gdzie zasadą życia jest diakonia, czyli służba. Program pastoralny, który staje się jakąś wizją dla realizacji tego dokumentu, tak naprawdę został wyrażony ponad 50 lat temu na Soborze Watykańskim II w Konstytucji o liturgii. W pierwszym punkcie Sobór pisze, że Sobór postawił sobie za cel przyczynić się do coraz większego rozwoju życia chrześcijańskiego wiernych, lepiej dostosować do potrzeby naszych czasów podlegające zmianom instytucje, popierać to, co może ułatwić zjednoczenie wszystkich wierzących w Chrystusa i w końcu umocnić to, co prowadzi do powołania wszystkich ludzi na łono Kościoła. I myślę, że te cztery punkty Konstytucji o liturgii, które zostały w Duchu Świętym wypowiedziane zaraz właściwie na początku Soboru 4 grudnia 1963 roku, kiedy Konstytucja o liturgii została ogłoszona i zatwierdzona, to jest też tak naprawdę program pastoralny tego synodu, I to jest program pastoralny całego duszpasterstwa Kościoła. Nawet jeżeli nie jest to wprost wyrażone, wypowiedziane w tym dokumencie, to ojcowie i matki synodalne tutaj obecne muszą mieć świadomość, że do tego się odwołujemy, że tutaj jest jakby źródło tego wszystkiego, co jest zawarte w poszczególnych dokumentach tego synodu, a także te cele Kościoła, które ukazał nam święty Jan Paweł II w Novo Millennio Ineunte, gdzie w tych 11 celach szczegółowych, o których on mówi, szczególnie wart wyróżnienia jest cel ósmy, gdzie Jan Paweł II mówi o duchowości komunii. Ale jak popatrzymy na te 11 punktów, świętość, modlitwa, niedzielna Eucharystia, sakrament pojednania, pierwszeństwo łaski, słuchania Słowa Bożego, głoszenie Słowa Bożego, wcześniej wspomniana duchowość komunii, różnorodność powołań, zaangażowanie ekumeniczne, wezwanie do miłosierdzia, to uświadomimy sobie, że to, co my tutaj mówimy, o czym procedujemy od tych 11 też sesji, czy co dzieje się przez minionych kilka lat w naszej diecezji, tak naprawdę syntetycznie zostało na progu trzeciego tysiąclecia wyrażone w najważniejszym dokumencie pastoralnym posoborowego Kościoła, czyli właśnie w tym dokumencie Novo Millennio Ineunte, który nie tylko, że nie stracił nic na swojej aktualności, ale w którym to wszystko, co tutaj na synodzie zostało powiedziane i to, co mówimy o duszpasterstwie, tak naprawdę się odnajduje i co jest dla nas inspiracją dla naszych dalszych działań. Metoda urzeczywistnienia tej misji, i tutaj to jest też szczególnie istotne, są dwie drogi. Albo informacja, akcja, organizacja, zarządzenie, albo świadectwo, partycypacja i droga organicznego rozwoju. Nie da się zorganizować nowego życia w Chrystusie. Nie da się odnowić poprzez zarządzenie w Duchu Świętym życia naszych wspólnot. Dlatego właśnie ten dokument też duszpasterski podkreśla tą potrzebę tego ośrodka też formacji, gdzie na zasadzie właśnie partycypacji, świadectwa i uczestnictwa w drodze organicznego rozwoju wizja ma stawać się udziałem coraz szerszego podmiotu odpowiedzialnego za duszpasterstwo w archidiecezji katowickiej. I to jest ta właśnie metoda powrotu do triady ewangelizacja, katechumenat, diakonia. Poprzez umożliwienie Pogłębionej formacji wiernym we wspólnocie rodzinnej i parafialnej, która ma im dopomóc w odkryciu daru nowego życia w Chrystusie. Czyli to wszystko, co podejmujemy w duszpasterstwie, ma też służyć realizacji tego właśnie celu. Jakie są owoce tego powrotu do triady ewangelizacja, katechumenat i diakonia? Ktoś powiedział kiedyś, że są dwa rodzaje wierzących: chrześcijanie Morza Galilejskiego i chrześcijanie Morza Martwego. Morze Galilejskie otrzymuje i oddaje przez rzekę Jordan, dlatego jest ono pełne życia. Natomiast Morze Martwe ciągle otrzymuje i nie oddaje, dlatego jest martwe, zbyt bogate, aby coś tam żyło. Problem dzisiejszego dnia to fakt, że wyprodukowaliśmy pokolenie biernych widzów, a nieaktywnych graczy. Można sytuację współczesnego duszpasterstwa często porównać do meczu piłki nożnej, gdzie na trybunach zasiada 50 tysięcy widzów potrzebujących ćwiczeń, którzy siedzą w sektorach i oglądają 22 graczy na boisku, tak naprawdę potrzebujących odpoczynku. Widzowie doskonale wiedzą, gdzie gracz powinien podać, w jaki sposób powinien przekazać piłkę, aby gra zakończyła się sukcesem. Poza tylko jednym wyjątkiem, że nie przyłożył właśnie swojej nogi czy swojego biegu, zaangażowania w to, aby rzeczywiście drużyna mogła osiągnąć sukces. Dlatego w tym dokumencie do spraw duszpasterstwa jest też zawarty plan działania, że najważniejsza droga, też wizja, to jest pomnożenie animatorów czy liderów nowej ewangelizacji w naszych parafiach i to ma się dokonywać właśnie między innymi poprzez to szczególne formowanie osób zaangażowanych w naszych parafiach, w tym archidiecezjalnym Centrum Formacji Pastoralnej według programu Martyria, Liturgia, Diakonia, Komunia. Czy jesteśmy w stanie spełnić to zadanie? Psalm 37 mówi w wersecie 5: powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Byśmy podołali tej misji, trzeba z wiarą wołać ze świętym Janem Pawłem II nad naszym lokalnym kościołem katowickim. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, i z wiarą dodawać te słowa tej ziemi. Dziękuję bardzo.